Tak wygląda moje miasto. Miasto, w którym się wychowałem, uczyłem, dorastałem. Miasto niszczejące w wyniku zaniedbań i niegospodarności. Co tu będzie w przyszłości? Żeby coś było, muszą znaleźć się pieniądze na inwestycje. Wiem, gdzie je znaleźć. Posłowie do Parlamentu Europejskiego decydują, jakie i w jakiej ilości środki trafiają do województwa śląskiego, ale również do takiego miasta jak Świętochłowice. Nie mniej ważne od Brukseli są Katowice, stolica Górnego Śląska. Od ośmiu lat jestem tutaj radnym. Dzięki mnie powstało w Katowicach nowoczesne boisko piłkarskie i sieć rodzinnych placów zabaw. Podobne zamierzam stworzyć w Świętochłowicach, bo mam dla kogo żyć.
Dawid Kostępski, kandydat Platformy Obywatelskiej R P na prezydenta Świętochłowic.
Znam Dawida Kostępskiego od ośmiu lat. Sprawdził się jako samorządowiec. Warto mu zaufać.
Dawid Kostępski, nasz człowiek z możliwościami.